Tadam! Wyobraź sobie, że nagle odkrywasz, że masz tę super power, że tylko ty decydujesz o wszystkim, co się w twoim życiu dzieje. O ile inne będzie twoje życie w tym momencie, w tym, w tej sekundzie. Bo tak naprawdę powinniśmy żyć tu, tu i teraz. Nasze życie jest dokładnie tak, jak jest zapisane w księgach. Nie jesteśmy w stanie tego za bardzo zmienić. Możemy się jedynie dostosować. I dostosowanie się do rzeczywistości może spowodować, że wpłyniemy na zmiany na przyszłość. Natomiast bunt, krzyk, awantura nic nam nie da. Musimy znaleźć metodę na to, żeby przekonać resztę społeczeństwa do naszych racji. Nie na siłę, tak jak towarzysz Tusk, czy towarzysz Kosiniak-Kamysz, czy towarzysz Czarzasty. To są wszy- towarzysz Hołownia. To są wszystko ludzie skrajnie sprzedani, skorumpowani, zniszczeni przez życie. Natomiast my, wszyscy wolni Polacy i cały świat, powinniśmy skorzystać z tego, co Pan Bóg daje i iść ścieżką prawdy, uczciwości i, i zmierzać w ten sposób, budować swoją własną przyszłość.